Cześć kochani, lecimy na przegląd do Biedronki. Tutaj się wiele pozmieniało, jest naprawdę dużo nowych rzeczy, zaczynając od choinek po świąteczne dekoracje, pościele, bieżniki i wiele różnych rzeczy. Pokażę Wam może najpierw choinki, bo są i duże, i małe. Tutaj na przykład za czterdzieści złotych dostępny jest świerk kłujący z od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu centymetrów. Tutaj natomiast jest świerk wysrebrzany w rękawie za trzydzieści trzy złote. Oczywiście, jeżeli jesteście tutaj nowi, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję pod filmem, będzie mi bardzo miło. czterdzieści złotych ten duży. E, jeszcze Wam tu pokażę z drugiej strony. Tutaj jest jeszcze taki mały w doniczce i to jest za czterdzieści złotych świerk kłujący, ale to jest ten sam w sumie, co Wam wcześniej pokazywałam, nie wiem, co mnie podkusiło. E, I tutaj jest jeszcze taki duży, to jest jodła kaukaska, sto pięćdziesiąt do stu osiemdziesięciu centymetrów. Ok, no i wasze ulubione oczywiście kwiaty. Poinsencje trzypędowe za dwanaście złotych. Ok, dobra, to się chyba odwrócimy trochę na drugą stronę, bo tutaj w ogóle takie dekoracje, wiecie, kompozycje, różne kwiatowe, ciekawe rzeczy doszły. Na przykład storczyki za trzydzieści sześć złotych, albo takie róże, zobaczcie, w doniczce za dziewięć. No i jak przystało na święta, to jeszcze takie małe choinki. Tutaj na przykład mamy już takie delikatnie przyozdobione. I te przyozdobione są za czterdzieści złotych. Tutaj takie kompozycje choinkowe, zobaczcie, z taką świeczką w ogóle. One są w takiej ładnej doniczce, też takiej świątecznej. Cena takiej kompozycji ze świecą to dwadzieścia złotych, także nie jest droga, ładnie naprawdę się prezentują. Tuż obok mamy takie duże choinki za dwadzieścia złotych, no i znowu różnego rodzaju małe kwiatuszki w, za dwanaście złotych w różnych fajnych doniczkach. Tutaj co tu miało być? Zobaczcie, jakie ładne w ogóle, takie mocno zielone. A tu miał być cyprysik po słońce, dziesięć złotych, okej. No i tutaj znowu mamy takie świeczniki, też takie stricte świąteczne za dwanaście złotych ze świecą naturalną, takie kompozycje, zobaczcie, iglaste. A tu coś w ogóle ślicznego, jakie ładne, zobaczcie, taki bałwanek siedzi w takiej doniczce z taką choinką, prześliczna dekoracja świąteczna, dwadzieścia cztery złote. Za dwanaście złotych mamy jeszcze takie choinki w doniczce ceramicznej. Ok, a teraz polecimy na drugą stronę, patrzcie, co tu w ogóle w tych koszach się wydarzyło. Takie różnego rodzaju zestawy pościeli, kołdry pikowane w różnych wzorach, zobaczcie, w ogóle mnóstwo tego jest, sześćdziesiąt złotych, sto pięćdziesiąt pięć na dwieście centymetrów.
W ogóle też już jest bardzo dużo kalendarzy i to oprócz takich, wiecie, w formie notesów za trzynaście złotych, to tutaj mamy takie duże książkowe za czternaście, bądź na przykład ścienne różnego rodzaju za dziesięć złotych. Ścienny ma-, kalendarz to jest must have totalnie, żeby sobie gdzieś tam, wiecie, coś zanotować, o czym wiecznie zapominamy. Tutaj są same poduszki na przykład z nadrukiem. I taka poduszka kosztuje czterdzieści złotych, siedemdziesiąt centymetrów na osiemdziesiąt. No oczywiście patrzcie, tych wzorów też jest tutaj dużo, wiecie, całe kosze są po prostu zawalone tymi poduszkami. Obrusy i bieżniki w różnych wzorach. Czerwone, zielone, srebrne, błyszczące, po prostu każdy znajdzie coś dla siebie do wyboru, do koloru. Obrus jest za dwadzieścia pięć złotych, bieżniki są za dwadzieścia, a tutaj zobaczcie, znowu mamy różnego rodzaju obrusy i tutaj wybór jest naprawdę, Wam powiem, zaskakująco przeogromny. Ten obrus kosztuje sześćdziesiąt pięć złotych. E, różnego rodzaju poszewki na poduszki, takie świąteczne, zobaczcie, szarawe, z takimi kotkami, albo pieskami, albo bałwankami, tego jest znowu dużo. Poszewka kosztuje dyszkę. No i tutaj różnego rodzaju poduszki. Tu macie na przykład szarą ortopedyczną, ale jest też beżowa właśnie, taka sama, tylko beżowa właśnie ortopedyczna. E, zaraz Wam pokażę cenę. trzydzieści pięć złotych, czterdzieści na sześćdziesiąt. No i tutaj takie jaśkowate, wiecie, małe poduszki. I te jaśkowate kosztują dwanaście złotych. Tutaj w ogóle jeszcze są kocyki, takie pledy. E, zobaczcie, flanelowe i one kosztują trzydzieści złotych. No, poniżej takie fajne poduszki w formie różnych bałwanków, kwiatuszków, Mikołajów i różnych tam, wiecie, takich stricte zimowych i świątecznych rzeczy. Autko, co wiezie choinkę. I cena to jest dwanaście złotych.
Znowu jakieś poszewki, znowu jakieś poduszki, zobaczcie, znowu za dziesięć złotych. Po prostu przeduży wybór jest ogólnie tych poduszek. Deski na przykład takie, zobaczcie, z akacjowe do serwowania na przykład, do krojenia, jak tam wolicie. trzydzieści, nie, dwadzieścia osiem złotych, nie trzydzieści, niecałe chciałam powiedzieć, dwadzieścia osiem. Tutaj za, one ponad stówkę kosztowały sto dziewięćdziesiąt chyba te mm, zgrzewarki. Tutaj macie pojemniki do przechowywania, e, takie czy tam wiecie, jak będziecie gdzieś transportować sobie jedzenie na święta Sylwestra, to myślę, że się przydadzą na jakieś ciasta. dwadzieścia złotych kosztuje taki pojemnik. I co tutaj obok, zobaczcie, patelnie, takie w stylu vintage, retro takie. Zielone, czarne, właśnie ta zielona jest mocno taka retro, mi się wydaje, czterdzieści złotych. I są też takie fajne rondelki. Rondelek na przykład kosztuje pięć dyszek. Tutaj w ogóle garki, też właśnie takie w stylu retro, są na przykład beżowe, są właśnie zielone, są właśnie czarne, siedemdziesiąt złotych kosztuje taki dzbanek w stylu vintage. I co mi się najbardziej spodobało, to zdecydowanie to radio, sto dwadzieścia złotych radio z głośnikiem Bluetooth, ale jest przepiękne po prostu, przepiękne. No i jeżeli w stylu vintage, to jeszcze mamy takie tostery za sto dwadzieścia złotych, tutaj różne kubki z takimi w zestawie z nausznikami za trzydzieści pięć. No i tutaj takie zadyszkę, zostały już tylko małe świece, są jeszcze większe za dwadzieścia i największe za dwadzieścia pięć, ale u mnie akurat zostały już tylko te małe. No i poniżej znowu różnego rodzaju patelnie, ale to są już takie głębsze, wiecie, możecie sobie w nich jakiś tam sosik machnąć czy coś takiego. Patelnia z pokrywką, patelnia kosztuje sześćdziesiąt złotych. Tutaj jakieś, zobaczcie, dresy, takie męskie bluzy, tylko nie mogę do nich znaleźć ceny, więc to jest niestety duży problem, ale ogólnie no są dostępne w razie czego. Fajne też pojemniki, zobaczcie, że Wam pokazywałam kiedyś pojemniki do jakiegoś przechowywania właśnie pierników czy czegoś, tylko tu akurat ktoś cenę ukradł, pozamieniane jest kompletnie to wszystko. Akcesoria do pieczenia i tutaj zostały właśnie tylko takie drewniane, fajne, różne za piętnaście złotych, deski, szpatułki i tak dalej. Z mojej strony to już wszystko. Dzięki wielkie Wam za przegląd. Do zobaczenia, widzimy się na kolejnym przeglądzie, tym razem w Pepco. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, żeby mieć powiadomienia o wszystkich przeglądach na bieżąco. Dzięki wielkie, do zobaczenia, hej!